Witam was. Przepraszam, że dzień później to dodaję, ale no niestety nie dało się nagrać tego we wtorek, bo miałem bardzo dużo zajęć, a w środę się do angielskiego. I bo miałem dzisiaj kartkówkę. Jak to nagrywam w czwartek właśnie, a dodaję w środę. Dobra, nie przedłużając, bo kogoś to może interesować. E, na dzisiejszy odcineczek weźmiemy sobie G T O, czyli Great Teacher Onizuka, mówiący nam o dwudziesto dwu albo dwudziestojednoletnim byłym członkiem znanego gangu motocyklowego, który zapragnął zostać nauczycielem. Um, Onizuka jest specyficzną osobą, ponieważ no, w mandze to bardziej wyjaśnili, ale teoretycznie on został nauczycielem tylko po to, żeby w wieku pięćdziesięciu lat wyrwać sobie jakąś szesnastkę. Po prostu młodą dziewczynę, bo jest nauczycielem i myślał, że to przejdzie. Znaczy, myślał, nadal myśli. Anime się skończyło w połowie jakby mangi. E, teoretycznie o mandze zbytnio nic nie powiem, przeczytałem tylko pierwszy tom i bardzo polecam, fajny jest. E, to, co widzimy w pierwszym odcinku, pierwszy odcinek jest czterdziestominutowy, tylko aż czterdziestominutowy, ale tylko pierwszy. E, drugi już jest normalny, czy dwadzieścia dwie minuty bodajże, czy dwadzieścia pięć minut, nie pamiętam już. Um, ale to jest nevermind. Żebyście się tam nie przerazili, że to anime jest takie długie. czterdzieści trzy odcinki to też nie jest dużo. Eee, w pierwszym odcinku nie ma wszystkiego, co było w mandze, lecz pierwszy tom mangi kończy się tak prze dziesięć minut przed końcem chyba anime. pięć minut przed końcem anime, przed końcem Boże anime, przed końcem pierwszego odcinka. Więc no, ja ubolewam, bo w pierwszym tomie było parę fajnych rzeczy, których niestety trzeba doczytać, a nie e, da się oglądać. Do, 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 do Great Teachera jest jeszcze jedna owka, którą jak zaraz znajdę, to wam powiem. Eee, sekunda, gdzie mam owki? Dobra. A nie, dobra. Shonen Jun A Gumi. To jest pre... prequel do, do, do Great Teachera. To opowiada, jak oni są, są, są małymi, no, młodymi ludźmi w gangu motorowym. I i, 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 i nie wiem, owki nie, nie widziałem, jeszcze nie mogę jej dorwać. Musiałbym poszukać gdzieś po torrentach czy po czymś, bo na żadnej stronie nie ma. To jest znaczy owka. Owka to może sygnalizować tylko jedna, to jest pięć różnych, pięć e, owek, pięć, pięć tych e, wydanych po prostu pod tą nazwą i to jest prequel do Great Teacher Onizuka. E, adaptacja Bad Company. Bad Company, fajny film był taki.
Hehe. E, teoretycznie chyba tą mangę skończę, tylko jeden, jeden volume, jeden tom jest. Dobra, przepraszam. Um, um, o, jest jeszcze jedna manga. Eee, więc, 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 więc może o fabule gry G T O. Eee, fabuła polega na tym, że po prostu mamy naszego bohatera, który pierw chce dostać się tam do szkoły. No, w anime, że by nie został nauczycielem, więc oczywiście dostaje się tam do jakiejś szkoły. No i dostaje klasę. A żeby to było anime, kom-, komedia, to dostaje najgorszą klasę w szkole. E, nie najgorszą pod względem nauki, ale pod względem zachowania. I on nie pokazuje im, nie używa swoich, em, swojego charakteru z gangu, żeby wywrzeć na nich strach, tylko on po prostu, mm, hmm, jakby to powiedzieć, um, brakło mi słowo. Dołącza się do nich. No, staje się ich kompanem i też nauczycielem. Em, pomaga uczniom, ale nie pomaga im tak, że rozwiązuje za nich problemy, a pomaga im znaleźć jakąś drogę, czasami ich pchając na głęboką wodę lub, yy, lub, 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 żeby coś nie zas-, żeby nie zaspoilerować pewnego momentu, lub yy, hmm, rozwalając coś. To jest z pierwszego odcinka, ogarniecie się. Ogarniecie sobie to gdzieś w pierwszym odcinku będzie. <laughs> Ten moment mnie rozjebał. Ogólnie, Great Teacher Onizuka to jest jak na razie jedno z dwóch anime, które mnie rozwaliło w pierwszym odcinku. E, drugim anime to jest tego sezonowy Gensai, jak dobrze pamiętam. Ginnosai. E, opowiadający o farmie i to jest anime chore. Pod wieloma <laughs> względami to jest anime chore. Będzie drugi sezon za niedługo. E, nie mogę polecić, bo jeszcze nie skończyłem, więc sorry. Eee, wracając do G T O. Znowu to. Ehm, G T O. Kreska jest, no, za pierwszym razem jak zacząłem oglądać, to mi się nie podeszła. Ale nie wyobrażam sobie po prostu miny Onizuki na tej kresce są zajebiste. Tak rozwalają, że czasami po prostu z samych min e, siedziałem się i po prostu śmiałem jak idiota. E, co, jeżeli nie wie ktoś, co to jest kreska, to jest styl jakby rysowania, to jest wygląd anime, o, tak będzie najłatwiej wytłumaczyć. E, oprawa była fajna, e, openingi, endingi też mogą być. Niestety nie, nie wrzucę wam chyba tej muzyki. Mogę jedynie podlinkować wam muzykę e, Podać wam linki do muzyki, ponieważ muzyka jest objęta prawami autorskimi. Już chciałem ją wrzucić na jakimś materiale i mi zablokowali dźwięk. Przepraszam. No tylko moje gadanie i jakieś obrazki. Muszę sobie znaleźć jakąś muzykę normalną. Ale wracając, wracając do e, samego anime. Hmm. To jest chyba... Im dłuższe, dłuższe, dłuższe serie, to nie mam do powiedzenia. Co można... Wait. Hmm. Mm. Boże, ale cisza. Ech, chyba to będzie tyle na G T O. Nie wiem, po prostu nie chcę nikomu zaspoilerować. Jest zarąbiste. Polecam mangę, bo jest wiele, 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 wiele więcej rzeczy niż anime. E, jak się anime kończy, to w mandze to jest jakby no jakieś siedemdziesiąt. No, mówię, ja mangę czytam. Pierwszy tom przeczytałem, muszę wystąpić dwa kolejne od znajomego, bo ma w książkach, wolę czytać w książkach. Później będę musiał albo sobie sam zamówić, albo dać na necie. E, nie podeślę wam linku na razie do mangi na necie, ponieważ e, nie, nie jestem w stanie. Nie szukałem jeszcze. Hmm. Dzięki za uwagę i no, zapraszam do kolejnych tego. Jeszcze raz przepraszam.